Siema, z tej strony DuWixMe, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zarabiać w G T A Online, nie mając żadnych biznesów, bez żadnych wymagań. Poradnik dla początkujących, jak zarabiać pieniądze, nie mając niczego. Także zapraszam was do oglądania. Oczywiście wystarczy wam tylko telefon, który każdy z nas ma ten telefon w G T A Online, więc no, każdy ma ten telefon, także wchodzicie w telefon, szybka akcja, przepraszam, szybkie dołączanie i macie misję kontaktów napadu i możecie dołączyć do randomów, do, do napadów i dzięki temu możecie łatwo zarabiać pieniądze. Czasami możecie trafić łatwego randoma, takich ogarniętych randomów, ale my zajmiemy się napadem na warsztat, ponieważ jak robicie napady na kasyno albo na Cayo Perico, zrobicie ten jeden napad randomem, no to będzie cooldown, nie? A zobaczcie, kiedy robię napad na warsztat i trafi mi się coś złego, to mogę szybko dać, dać znowu telefon i dzięki temu ta szybka akcja się anuluje. Jeżeli wam coś się nie spodoba, i więc jak coś wam się nie spodoba, to znowu szukacie akcji. Jeżeli znowu coś wam się nie spodoba, to znowu możecie anulować ten napad w telefonie jakby, nie? I patrzcie, znowu szukam akcji. Zobaczymy, co się trafi. Jest agencja i patrzcie, agencja mi się nie podoba, włączam w telefon, daję szybką akcję i dzięki temu tam się, tamto się anulowało. I teraz znowu mogę dać napad i tak w, i tak w kółko, aż się trafi, trafi coś fajny, fajniejszego, coś lepszego po prostu, nie? I patrzcie, coś mi, gdzieś mi się ładuje już akcja, bo po prostu już się zapełniła lista graczy po prostu, dlatego mi już czytuje. Więc zobaczymy, co mi się trafi. Bo jak to nagrywam, jest na to premia. Jest premia na zlecenia z warsztatu tuningowego. Napady na warsztat jest, jest premia razy trzy kasa i razy trzy R P. I dlatego w tym tygodniu warto robić te warsztaty, ponieważ jest, jest na to premia, ale ogólnie też możecie sobie to robić bez premii. Bez premii to jak, jak jesteście pomocnikami jakiegoś napadu i ktoś jest hostem i mu pomagacie, to be, bez premii też chyba dostaniecie chyba osiemdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy, więc całkiem przyzwoity pieniądze dla początkujących graczy. I patrzcie, widzicie, jest trzy, trzy razy R P i trzy razy kasa. Także lecimy, zaczynamy, trafiło mi się zlecenie więzienie. Akurat więzienie jest spoko. Więzienie jest taki jeden na, top, na topie zleceń po prostu, nie? No niestety, gdy montuję ten film, akurat te zlecenie, tym więzieniem, co ten host hostuje, zbugowało, zbugowało te, tą, te, te zlecenie i po prostu poszukałem innego zlecenia i trafiłem Bank Reserve. Zaraz zobaczycie. No ja właściwie już jestem na Bank Reserve. Niestety na tym zleceniu coś mi się zbugowało i mnie wywaliło niestety. Więc spróbujemy na Bank Reserve. Akurat Bank Reserve jest najbardziej opłacalnym zleceniem, którym każdemu polecam. I patrzcie, macie, macie tutaj pojazdy z, z sobą Stuners, nie? Jeżeli, no oczywiście wy nie macie takich pojazdów, nie? Swoich. Ale będziecie mieli pojazdy e, e, od Sasanty. Sasanta ma taki darmowy pojazd i, i każdy z was może ten pojazd sobie wziąć potrzebny do, do, do tego napadu po prostu, nie? Więc nie musicie mieć własnych pojazdów, wystarczy, że będziecie mieli pojazd Asasanty, który jest darmowy. Więc wybieram pojazd i po prostu startujemy.
Oczywiście to jest norma u randomów, że musi coś spieprzyć na głośno. Czyli się musi załatwić strażnika i już jest alarm. Na samym początku nawet nie weszliśmy, nie weszliśmy do, do skarbca i już jest alarm. No ale to jest ran, ran, norma u randomów. Ale co już, to nic nie szkodzi, po prostu wchodzimy do skarbca, zbieramy złoto i tyle no. I ogólnie, jeżeli chodzi o bank rezerw, no to akurat w cztery osoby się lepiej opłaca robić bank rezerw w cztery osoby, ponieważ dostaniecie też więcej kasy. Jak będziecie robić to solo, bank rezerw, dostaniecie troszkę mniej kasy, ale im więcej graczy, tak dwóch, trzech, czterech graczy wspólnie, jak będziecie robić bank rezerw, to akurat dostaniecie troszkę więcej kasy, ale chodzi, jeżeli chodzi o inne zlecenia, na przykład więzienie, no to akurat, to akurat jest bez znaczenia, czy robicie to solo, czy z kimś, czy robicie to z randomami, to akurat nie ma znaczenia w, w kasie, więc kasa jest taka sama, tylko tu się zmienia na bank rezerw. Oczywiście patrzcie, jak nie potraficie, nie potraficie, nie potraficie strzelać w G T A, no to nie strzelajcie, randomy dla was to zrobią. Wystarczy, że, że gdzieś się ukrycie, to jeden, jeden random umarł niestety, więc już nie dał rady. Ale patrzcie, ja, ja nie strzelam specjalnie, obserwuję, jak oni grają. Jak, jak się jeszcze boicie się strzelać, nie potraficie, nie potraficie się strzelać, to, to możecie się skryć i oni wam tu wyczyszczą drogę. I tutaj macie, macie tutaj sposób, tutaj wchodzicie do, yy, tutaj w policji, posterunek policji tu jest i tutaj yy, właśnie jest ten helikopter i możecie helikopterem bardzo szybko uciec z policji po prostu i dostarczyć yy, łup, złoto. Tutaj wchodzicie, pyk. Tutaj musicie dobrze, dobrze trafić tutaj w krawędź, żebyście mogli tu się spiąć. No i patrz, to jest, to jest skoczy, skoczymy sobie, cyk, i mamy helikopter i możemy bardzo szybko uciec. I to też działa w, w napadach na kasyno, właśnie na zleceniach, na rezerw. Więc helikopter zawsze się tam pojawia. No i bank został zaliczony. I za, za pomoc w udziału w napadzie u randoma dostałem sto osiemdziesiąt tysięcy na premii. Zaznaczam, że to jest premia razy trzy. Normalnie płaci to gdzieś około sześćdziesięciu tysięcy, może osiemdziesiąt, coś takiego mi się wydaje. Więc mi się wydaje, że nawet całkiem spoko, szczególnie, że możecie robić te napady ile wlezie. Nie, nie ma cooldownów jak na, w napadach na kasyno. Więc dla mnie najlepszym sposobem, żeby się robili tak. Napad na kasyno jest cooldown. Robicie Cayo Perico, jest cooldown. I dzięki temu, że są cooldowny, możecie sobie porobić te napady na warsztat, nie?
I dzięki temu też możecie do- dodatkowo zarobić pierwsze pieniądze na pierwsze biznesy. No i patrzcie, widzicie, zrobiłem zlecenie i znowu, i znowu i mogę wybierać napad na warsztat. Nie ma żadnego cooldownu, nie ma żadnego problemu. I zobaczcie, znowu trafiłem bank rezerw. Jak widzicie, zrobiłem bank rezerw i mogę znowu zrobić bank rezerw. Ale nie, no zrobimy jeszcze więzienie, bo chciałem wam pokazać, że akurat tutaj nie ma znaczenia z więzieniami. Że, nie, że jak się robi z kimś, trzy osoby, cztery osoby, to to akurat pieniędzy nie ma znaczenia akurat na więzienie. Więc chcę wam też wybrać inne, inne zlecenie i nie będziemy robić znowu bank rezerw. Ale oczywiście możecie robić oczywiście znowu bank rezerw, jak zrobiliście poprzednio. Niestety tutaj troszkę podciąłem, bo niestety coś mi też zbugowało, coś mi się wydaje, że niektóre zlecenia mają takie coś, że nie, że nie da się zrespić mnie. Że na przykład oni we trzech tam byli, jeszcze jeden random wyszedł, ale zostało dwóch, to oni się tam porespili, a mnie nie respiło i nie pokazałem wam, co tam trzeba by było, bo oni wszystko zrobili za mnie, po prostu te randomy i nie, nic nie, nie zrobiłem, ale też zrobiliśmy zlecenie, dostałem pieniądze. Tutaj dostałem sto pięćdziesiąt tysięcy na tej premii za pomoc w udziale napadu. No, sto pięćdziesiąt tysięcy wpadło. No niestety wam nie chciałem, nie, nie mogłem tego pokazać, bo oni to już to zrobili za mnie, te randomy. Nie zdążyłem wam tego, tego zaprezentować. No także to jest wszystko. Także dzięki za oglądanie też dziękuję. Jeżeli wam się podobało, no to łapeczka w górę, łapka w dół. Tam piszcie komentarze. No także żegnam się z wami. Do następnego. Cześć, trzymajcie się. Elo.